Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym nowym odcinku naszego Vlogmasa. Zobaczcie, pościel już jest świąteczna. Stwierdziłam, że a, już ubierzemy świąteczną pościel, żeby już był ten klimat. Co prawda w domu jeszcze klimatu nie ma, bo jeszcze nie mamy żadnych ozdób, ale do soboty już mało czasu zostało. Dzisiaj mamy środę, ja dzisiaj mam wolne. Jak wiecie, jadę na to przedstawienie z Oliwierkiem i jest godzina prawie jedenasta, a ja jeszcze w łóżku, a miałam pierogi lepić. Jadę do Dino po mąkę, po grzyby, po kapustę, bo będę robić, yy, tak jak Wam mówiłam, yy, co ja tutaj mam, śpiocha jeszcze mam, Boże, Karolciu, tak to nie powinnaś występować z, ze śpiochami w, w, w okach, <laughs> w oczach, ale wybaczycie mi, all natural beauty. Nie, żartuję. Słuchajcie, bo dopiero co wstałam, obudziłam się dopiero co, więc tak stwierdziłam, że się do Was odezwę od razu. Na bieżąco będę Wam tutaj um, mówić, co będę dzisiaj robić, bo jak powiem to we vlogu, to to zrobię. A jak nie powiem, to a, dobra, gdzieś mi tam umknie. Więc słuchajcie, nie ma takiej opcji, żeby nie zrobić tych pierogów. Powiedziałam, że zrobię, to zrobię. E, więc za chwilę, jak zjem śniadanie, pojadę do Dino, kupię grzyby, kupię, e, kupię, kupię grzyby, pieczarki, cebu-, cebulkę i kapustę kiszoną i mąkę. Mm, I będziemy się zabierać za robotę i tyle. Nie ma tutaj przeproś, nie ma przeproś, same się nie zrobią. Także no, chciałam Wam tylko powiedzie-, pokazać na szybko naszą piękną pościel świąteczną, która już jest. E, I aż miło, aż miło, powiem Wam, się śpi w takiej pościeli. Po pierwsze, że jest świeża, a po drugie, że jest świąteczna. Na włosy moje nie zwracajcie uwagi, są do umycia, no są nieświeże. Ale co z tego? Ach, to nie jest najważniejsze. W dzisiejszym odcinku pierogi są najważniejsze. No i oczywiście mój syn, który ma przedstawienie, na które musimy pojechać. No, dzisiaj na koszykówkę nie pojedzie, dzisiaj ma y, trening, no ale niestety o godzinie szesnastej, o której ma trening. Nie, on ma o siedemnastej, no ale tak czy siak to jest od szesnastej do osiemnastej trzydzieści, więc nawet jak wrócę, to słuchajcie, mogę dokończyć te pierogi, bo jutro mam drugą zmianę, więc mogę pospać. Muszę, muszę to zrobić, yy, odhaczyć, bo mi powiem Wam, że naprawdę spędzają te pierogi sens powiek. Bez kitu. Naprawdę. <laughs> Dobra, kochani, to co? To zaczynamy kolejny nowy odcinek.
Boże, jakie zimno.
Mariusz właśnie poszedł napalić w piecu, a ja będę robić nam śniadanie, ale zanim zrobię śniadanie, słuchajcie, to, bo przecież dzisiaj wychodzę na to przedstawienie i muszę się jakoś odpicować na syna przedstawienie. Jakoś musi matka wyglądać, więc musi te kłaki umyć. Dlatego też nałożymy sobie maseczkę. Kicia, posprzątałabyś tą sierść z tego stołu. Ja nie wiem, coś ty na tym stole robiła. Nie wiem, co żeś tu spożywała, ale mogłabyś to posprzątać, tak? Kicia, tak czy nie? Wzięła tak te łapki, nos w ogóle taki sznity na nosie. Boże kochany. Dobra, słuchajcie, nakładamy najpierw maseczka, później oliwa z oliwek i zaczynamy dzień. Yy, najpierw zjem śniadanie, posprzątam sobie i yy, pojadę po te produkty. Muszę sobie najpierw posprzątać, tak? No bo przecież jak mam robić pierogi z sierścią w tle? Będą z taką tą, jak to się mówi, ym, no, pierogi z wkładką. Pierogi z wkładką. I potrzymam sobie to tak z pół godzinki i umyję włosy, akurat do szesnastej mi wyschną. Dobra. No i teraz oliwka. O Jezu, a czy to widać, że mam takie brudne tu? Boże, kicia, jakaś ty brudna. Czekajcie. I już jest czysto. I już nie widać. No, i widzicie? Jestem czysta. Dobra. Ym, mogłam tak od razu, ale jak to mówi się, natural beauty, tak? All natural beauty. Bierzemy oliwę, końcówka już, ale wiecie co, nie będę kupować już tej oliwy, tylko tą mo... Monini? Monini się ona nazywa? Tą, którą Wam pokazywałam ostatnio, bo o, po pierwsze jest lepsza w smaku, a po drugie jest taka prawdziwa, a to, to, to jest w ogóle jakaś oliwa. Nie wiem, skąd ona jest. Yy, nie wiem. A, Italia, włoska. Włoska, ale powiem Wam, ta Monini jest dużo lepsza. No i widziałam właśnie ten yy, test na TikToku, jak dziewczyna robiła i no jest prawdziwą oliwą. No, musiałabym zrobić tej test i przekonać się. Ale dzisiaj u nas pogoda brzydka, powiem Wam, taka mokra, taka, o Jezu, pochmurno, zimno, brzydko, mokro. No ale cóż, no, chociaż no nie, no jakie cóż, no powinna być zima pełną gębą, tak? Śnieg, jakiś mrozik, a nie kurczę jesień. To nawet nie jesień, co to, to jest w ogóle, to ja nie wiem. Prawda, Kicia? Kicia! Dlaczego ze mną nie rozmawiasz? Sznita ma na nosie i myśli, że świeci.
One bardzo w nocy się, powiem Wam, lubią bawić. No i tak się bawią, że po prostu się gryzą. No i stara później ma sznity na nosie. Bo myśli, że jest starsza, to jest, nie wiem, silniejsza, a to niestety młodzież wygrała. Wygrywa zawsze, Kicia. Młodzież zawsze wygrywa. A ty żeś stara i... Stara, a głupia. No, dobra. Można zaczynać dzień. Co robimy? Śniadanie robimy. Co później robimy? Sprzątamy. Co później robimy? Jedziemy do Dino po produkty na pierogi. Moja muszyniana z rana. <laughs> I tak będzie wyglądało moje śniadanie. Zaraz Wam pokażę właśnie efekt końcowy, bo tutaj jedna z Was napisała ostatnio, że szkoda, że nie pokazałaś, jak to śniadanie wygląda, więc Wam pokażę. Mam tylko jedną bułkę. Muszę w ogóle chleb sobie w Dino kupić, bo chyba tutaj w piekarni już nie dostanę, więc w piekarni, w sklepie normalnym, gdzie można dostać chleb z piekarni, to nie dostanę o tej porze, ale kupię sobie w Dino, też mają dobry, no i w, albo w Lidlu. No i na razie no to tylko tą bułeczkę sobie zjem, a w Dino sobie dokupię. Zaraz Wam pokażę, jak będzie moje śniadanko, śniadanko wyglądało. Tak wygląda śniadanko gotowe, kakałko do tego.
Dało.
Niestety tylko taka jedna bułeczka, ale miałam jedną kromkę takiego żytniego chlebka, więc sobie właśnie ją w grillu opiekam. No i na to jeszcze idzie ser kozi, nie? Ale chciałam Wam pokazać, bo jak przykryję serem, no to już nie będzie widać. No taka zwykła normalnie bułeczka, ale powiem Wam, że ja to uwielbiam. Taki zestawik na urodziny. <laughs> Zestawik na urodziny, Boże! Zestawik na śniadanie. <laughs> Dobra. O, i takie malutkie plasterki sera na to koziego. Mm, no i ja to lubię, po prostu. Uwielbiam. Także życzcie mi smacznego. Ja również Wam życzę, jeżeli teraz coś jecie. A, w ogóle to mieszam y, tym
Na co, Oskar?
<laughs> widelcem, bo nie ma łyżeczek, wszystkie są w zmywarce.
A to umyte są.
No ale cicho, no ale cicho. Mówię, all natural beauty dzisiaj. Dzisiaj we vlogu jest all natural. Może nie beauty, bo to jest ten widelec, ale all natural, po prostu. All natural. <laughs>
Marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem. Nie, nie, no, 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 no. I nie spełniają marzeń, kto wie.
My już właśnie z Oliwierkiem jedziemy na przedstawienie. Zgadnijcie, ile zrobiłam pierogów w przeciągu dwóch godzin. Bo zaczęłam jakoś koło godziny czternastej. Jak uporałam się z pokrojeniem wszystkich pieczarek. Miałam trochę, bo kupiłam w Dino trochę tych suszonych grzybów, co mi tutaj jedna z Was poleciła, że przecież suszone można kupić, więc też je namoczyłam, pokroiłam, dodałam do pieczarek, więc takie będą pół na pół, ale w większości z pieczarkami, tam trochę dosłownie tych grzybów suszonych, bo kupiłam dwie paczki. I kapusta kiszona, ugotowałam ją i później poszatkowałam, więc zanim się z tym uporałam, no to minęło z pół godziny, tak? Bo piętnaście minut gotowałam tą kapustę, no i w tym czasie sobie właśnie kroiłam te pieczarki, te grzyby namoczyłam, też pokroiłam. I słuchajcie, później zaczęłam robić to ciasto. Ciasto z pole-, nie z polecana, z, z przepisu Magdy Gessler. Mówię, musi wyjść, musi być najlepsze, no to z Magdy Gessler, niech będzie. No i słuchajcie, fajnie wyszło, elastyczne, takie naprawdę nie przyklejające się do rąk, super. Ale Boże, ile czasu trzeba wyrabiać ciasto, matko, teraz by mi się taki Thermomix przydał, bo on przecież wyrabia ciasto. Teraz by mi się przydał. Jak mnie ręce bolą, to po prostu masakra. Podzieliłam sobie na trzy te ciasta, no wiadomo, jedno takie wielkie wyszło, na sto pięćdziesiąt pierogów to takie wielkie, więc podzieliłam na trzy części. Odłożyłam sobie dwie pod ściereczkę, no i to jedno sobie wyrabiałam i robiłam. I zrobiłam na razie, czekajcie, tam to chyba jechać, czekajcie, gdzie to jest w ogóle, Boże. Dobra, będę musiała nastawić nawigację. Widzicie, po swoim mieście ja na nawigację będę jeździć. E, I zrobiłam pięćdziesiąt trzy pierogi. Więc bardzo mało, jak na dwie godziny, no ale łącznie z, z przygotowaniem ciasta, z rozwałkowaniem i tak dalej. Musiało też odleżeć swoje. No i z przygotowaniem farszu. pięćdziesiąt trzy pierogi, więc wrócę, robię dalej.
Ale włączyłam sobie tak, podcast Besties, leciał, leciał mi nowy odcinek, no bo dzisiaj środa, więc nowy odcinek le, wle, wleciał na ich kanał. Włączyłam sobie piosenki świąteczne, trochę mi dzieci pomogły, po jednym pierożku sobie zrobiły, no i no już niestety musiałam się szykować, więc zrobiłam tylko taki szybki makijaż, wiecie, nie stroiłam się, nic nie robiłam z włosami, były świeżo umyte, więc je związałam tylko, zrobiłam makijaż i, i jedziemy. Także tak, słuchajcie, co miałam Wam jeszcze powiedzieć? No, że jak wrócę, to zrobię resztę. Mam nadzieję, że uda mi się te sto pięćdziesiąt. Jeżeli nie, no to będzie mniej, no to będzie, Jezu, sto dwadzieścia, zobaczymy. No ważne, żeby było trochę więcej niż sto. Mm, ale cieszę się, że zaczęłam, że to faktycznie robię, bo sobie już je zamroziłam, wstawiłam do zamrażarki, więc już mam takie, wiecie, odhaczone, że już to mi tak nie siedzi w głowie, że muszę zrobić, muszę zrobić, no bo z tym najwięcej roboty jest, z pierogami jest najwięcej roboty, reszta dań to tam, wiecie, tych potraw, to się szybko ogarnie, najgorsze to te pierogi, żeby zrobić. No, uszka to zamówię, już dzwoniłam do mamy i ona dzwoniła do sklepu, do Zychowicza właśnie, bo ja tam od nich zawsze zamawiam. No to y, powiedzieli, że albo jutro, albo pojutrze dopiero zbierają, ym, będą zbierać te, jak to się mówi, zapisy, no nie? Ruszą zapisy na święta, więc no musimy zamówić tak z pięć paczek tych uszek. No. No i dobra, to tyle. To jedziemy na przedstawienie. Jak wrócę, to się biorę dalej za robotę i jeszcze wieczorem w nocy myślę sobie ym, tego vloga przerobię. Może nie tego, ale jeszcze wcześniejszego, bo mam jeszcze jednego vloga do przerobienia. I tego sobie zakończymy i też przerobimy, żebym już miała, wiecie, yy, to wszystko porobione i też te vlogi pozapisywane i zaplanowane na kolejne dni, bo ja sobie zaplan- wiecie, planuję, no nie, że sobie ustawiam datę, godzinę i one się pojawiają, tak jak dzisiaj spałam, a vlog się pojawił o szóstej trzydzieści. Dobra, no to tyle. To do zobaczenia po powrocie do domu. Kolejny dzień, czyli czwarte okienko. Dzisiaj mamy herbatę białą, pomarańcza z limetką. Już kończę, słuchajcie, z pierożkami. Ostatnia porcja, a nie, jeszcze tutaj. I już koniec. Zobaczcie, jaki mam ładny kubeczek z kotkiem, z temu. Robię herbatkę dzisiejszą i uciekam sobie z Wami pogadać do pokoju. O, kochani, mamy godzinę dwudziestą piętnaście. Ja dopiero skończyłam. No ale byłam tak naprawdę dwie godziny, dwie i pół godziny yy, na tym przedstawieniu, więc yy, no trochę zeszło. Ale przyjechałam i od razu, od razu nawet się nie przebierałam, od razu się wzięłam za resztę, resztę tego ciasta, ogarnęłam i powiem Wam, że nie udało mi się.
Nie udało mi się stu pięćdziesięciu zrobić. Zrobiłam równe sto, z tego względu, że no, tam reszta to ile było, chyba z sześć. Więc sobie zjadłam z dziećmi, bo już tak mówię sto sześć, bez sensu, to zrobię już te sto. A sześć zjedliśmy i no i nie wyszło sto pięćdziesiąt. Także sto musi, no, musi wystarczyć. Najwyżej się dokupi, ale nie dałam rady więcej zrobić. Już mi ciasta nie zabrakło, farszu już było tak mało, że mówię bez sensu, żeby... Pomogłam dorobić ciasta, tak, na te pięćdziesiąt, ale już miałam mało farszu i stwierdziłam, że a dobra, sto też jest dobrze. Nie jest źle, słuchajcie. Um, no, ale powiem Wam, że i tak, i tak jestem dumna z tego, że już to mam za sobą, już mam spokój święty, yy, bo pierożki już są zrobione, odhaczone. Teraz tylko zostanie mi tak naprawdę łazanki zrobić, które też zamrożę, ale to nie teraz. A później to już na bieżąco śledzie, karczek, sernik. Ym, I nie wiem, co ja tam jeszcze miałam w planach. Nie pamiętam już, ale tak czy siak, yy, reszta już jest tak naprawdę, no tak już wiecie, na spokojnie. No, najważniejsze mam już za sobą. Oj, ale jestem, powiem Wam, wykończona. Wykończona staniem i po prostu wyrabianiem tego ciasta rękoma. W ogóle to pojechałam na przedstawienie, wiecie, myłam sobie ręce, a przyjechałam na przedstawienie, a tu gdzieniegdzie jeszcze ciasto takie, wiecie, zaschłe było. Boże. No ale cóż. Najważniejsze, że zrobione. I piję swoją y, herbatkę czwartą, bo czwarty numerek. Y, dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, biała znowu. Bardzo dobre są te herbatki, Oliwierkowi też bardzo smakują. Y, no, uwielbiam herbaty Irving, więc y, polecam na przyszły rok, żebyście sobie kupili taką właśnie taki kalendarz, bo naprawdę jest bardzo fajne odliczanie z herbatkami. Tam pal sześć te, te, te wiecie, kosmetyki, bo teraz to wszystkie, wszystkie dziewczyny te kosmetyki, kosmetyki, ale tego to tak naprawdę otworzycie. Nie wiadomo, czy Wam się to spodoba. To takie małe, miniaturowe, a może macie dużo kosmetyków, to po co Wam jeszcze te dodatkowe, to później się wala gdzieś po, po szafkach, e, psuje się, bo to termin ważności, a taką herbatkę zawsze wypijecie, tak? I na zdrowie Wam pójdzie, bo są różne owocowe, zielone, białe, różne tak naprawdę są. Jutro mam taką czarną, herbata czarną, to tak niekoniecznie będzie smakowała, ale czekam na Earl Greya, bardzo lubię Earl Greya. No, także przedstawienie się udało yy, i, mm, i wróciliśmy zadowoleni do domu, najedzeni, bo była też pizza zamówiona z tej okazji. Zjedliśmy pizzę, były, było mnóstwo słodyczy, smakołyków, kawa, herbata, ale ja to już byłam tak najedzona, słuchajcie. A ja wiem, dlaczego mi farszu nie starczyło, bo połowę to zjadłam. Przyznaję się bez bicia. Starczyłoby mi farszu, gdybym nie koszto-, skosztowała za kilka łyżeczek, no. Kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt. No, powiem Wam, że taki dobry ten farsz, jak ja kocham y, połączenie grzybów z kapustą. Jezu, w ogóle uwielbiam kapustę w każdej postaci. I tak podjadałam, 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 no i I prawie cały zjadłam. No może nie cały, ale sporo zjadłam tego, tego farszu. No, sporo. E, I wiecie, że ja dzisiaj byłam tak naprawdę na farszu tylko? Nie jadłam nic. Dzieci miały rybę z makaronem, z warzywkami, a ja nie jadłam obiadu. Zjadłam rano śniadanie, które widzieliście, które zrobiłam i tak naprawdę zjadłam trochę farszu. I to było całe moje jedzenie przez cały dzień i kawałek pizzy. A, no i teraz sobie zrobiłam, właśnie nie pokazałam Wam, mogłam Wam pokazać. Yy, te takie węgier- po węgiersku. Yy, kiełbaski roślinne po węgiersku. To, to sobie zrobiłam na grillu. Do tego rukolkę, awokado, serfeta, suszone pomidory i chlebek z humusem. I to zjadam na kolację. Jestem już najedzona, zadowolona. Mogę śmigać do łóżka, do swojej pościeli świątecznej, yy, przerabiać dla Was vloga. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się, kochani, w kolejnym. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!